Cześć! Czy zastanawialiście się kiedyś, jakie niesamowite stworzenia kryją się w najgłębszych częściach oceanu? Dziś zabiorę Was w fascynującą podróż do podwodnego świata, gdzie poznamy trzech niezwykłych mieszkańców głębin. Pierwszym z nich jest żarłat głębinowy, prawdziwy weteran oceanów. Ten fascynujący rekin może żyć nawet pięciuset lat. Wyobrażacie sobie? To najdłużej żyjący kręgowiec na Ziemi. Następnie mamy świetlika głębinowego, małą rybkę, która potrafi wyczarować własne światło. Dzięki specjalnym organom świetlnym przywabia zdobycz w całkowitej ciemności. To jak podwodna latarnia. I na koniec kałamarnica kolosalna. Ten gigant może osiągać rozmiary większe niż autobus szkolny. Mimo swoich imponujących rozmiarów wciąż kryje przed nami wiele tajemnic. Te niesamowite stworzenia pokazują nam, jak fascynujący jest świat oceanów. Jeśli chcecie poznać więcej takich ciekawostek, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie.